Rolnicy, którzy chcą zalesiać, myślą o zyskach, natomiast plantatorzy borówek amerykańskich już zyski liczą. W Świętokrzyskiem przybywa rolników, którzy decydują się na uprawę tych owoców. Pan Janusz Gałązka z Jabłonicy w gminie Szydłów rozpoczął uprawę borówek dziesięć lat temu. Jak sam mówi, początki nie były łatwe.
Ciężko było na początku, na pewno. Nie było wiadomo, czy urośnie, nie urośnie, jakie efekty z tego będzie, czy to rynek zaakceptuje, czy komu będzie to sprzedać ten owoc.
Teraz do borówek amerykańskich przekonuje się nie tylko coraz więcej konsumentów, ale i producentów. Sami przyznają, że na rynku jest coraz silniejsza konkurencja. Nic dziwnego, skoro uprawy tych owoców nie wymagają szczególnych nakładów. Obecnie Polska po U S A produkuje najwięcej borówek. Największa część zbiorów trafia na rynki europejskie.
Być może, że się zainteresuje przemysł, przemysł, jeżeli będzie to brał, a myślę, że na pewno, czy do jogurtu, czy do czego innego, że to rozładuje się. Zresztą są państwa na zachodzie, co nie mają powierzchni areałowej, żeby to sadzić.
Plantatorzy tych owoców nie mają na razie powodów do narzekań na niskie plony czy cenę. W tym roku producenci borówek amerykańskich dostają średnio dziesięć złotych za kilogram.